Zawsze śmiali się, że to tylko legenda. Aż wjechali w mgłę. Silnik autobusu warczał głucho, kiedy pojazd wtaczał się na wąską, zapomnianą drogę wijącą się pomiędzy bagnami. Za szybami nie było widać nic poza gęstą jak mleko mgłą i ciemnymi sylwetkami zbutwiałych drzew, które wyrastały z mokradeł niczym kości martwego giganta. W środku panował hałas. Rugbyści w tylnych rzędach przepychali się i żartowali. Cheerleaderki nagrywały filmiki na telefony, udając strach i śmiejąc się histerycznie. Kierowca nie odzywał się ani słowem, jakby znał tę trasę aż za dobrze i wiedział, że rozmowa może tylko sprowadzić kłopoty. Miasteczko, do którego jechali, nazywało się Zatoka Cieni. Kiedyś była to mała turystyczna perełka. Kolorowe pensjonaty, drewniane pomosty prowadzące wprost na lustro jeziora, smażalnie ryb i pamiątki zrobione z muszli. Ale to dawne czasy. Teraz nikt tam nie jeździł. Drogi zarosły, domy zaczęły się rozsypywać, a w przewodnikach turystycznych nazwa miasteczka zniknęła, jakby nigdy nie istniało. Miejscowi szeptali, że bagna wokół żyją własnym życiem i od lat rodzą coś, co nie powinno istnieć. Rugbyści mieli to jednak gdzieś. Ich drużyna jechała na zawody, a trener obiecał, że nocleg w starym ośrodku turystycznym wyjdzie taniej niż w hotelu. Śmiali się więc, wyciągali napoje energetyczne, a niektórzy już planowali nocne wyjście do jeziora. Cheerleaderki stroiły się w odbiciach szyb, poprawiały włosy i makijaż. Mgła wciskała się jednak do środka przez najmniejsze szczeliny, jakby chciała zgasić ich wesołość. W pewnym momencie autobus zatrząsł się, a koła przejechały przez coś miękkiego. Kierowca zaklął pod nosem, ale nie zatrzymał pojazdu. Niektórzy uczniowie poderwali się z siedzeń, pytając głośno, co się stało. Lecz po chwili powrócił śmiech. Uznali, że to tylko zwalone konary drzew. Ale w lusterku kierowcy zamigotał cień. Cień, który unosił się nad bagnem i poruszał się równolegle do autobusu. Autobus wtoczył się na rynek, którego bruk był popękany i porośnięty chwastami. Drewniane kramy stały w równych rzędach, jakby przed chwilą ktoś je opuścił. Na stołach leżały ryby, owoce i wyschnięte bukiety polnych kwiatów. Rugbyści i cheerleaderki wysypali się na zewnątrz, śmiejąc się i robiąc sobie zdjęcia na tle zapomnianego miasteczka. Było w tym coś groteskowego. Ich kolorowe stroje kontrastowały z szarością i brudem pustych ulic. Ale im dłużej stali, tym bardziej cisza przybierała ciężar. Nie było ptaków, nie było owadów, nawet wiatr jakby zamarł. Tylko mgła przesuwała się leniwie po kramach, oplatając przedmioty jak palce niewidzialnych dłoni. Jeden z rugbystów podniósł rybę leżącą na stole. Była zimna, wilgotna i wciąż drgała. Odrzucił ją z obrzydzeniem, a dziewczyny zaczęły piszczeć, przekonane, że to żart.
Ale kiedy kolejna ryba poruszyła ogonem, a kosz z owocami runął na ziemię sam z siebie, śmiechy umilkły. Cheerleaderki spojrzały w stronę bagna, które zaczynało się zaraz za ostatnimi domami. Tam w mlecznej mgle coś się poruszało, ciężkie, powolne kroki rozchodziły się echem. Było to jak rytm bicia serca miasteczka, które dawno temu umarło, ale wciąż pamiętało, że trzeba polować. Rynek miasteczka opustoszał w kilka sekund. Cheerleaderki cofały się powoli, ciągnąc za ręce rugbystów, którzy stali osłupiali, wpatrując się w kierunku bagna. Z mgły wyłaniały się sylwetki. Najpierw wyglądały jak zwykli ludzie, ale im bliżej podchodziły, tym bardziej zniekształcone stawały się ich ciała. Skóra była sinawa, popękana, jakby zlepiona z błota i glonów. Zamiast oczu białe, mleczne plamy. Ich ruchy były powolne, ale nieustępliwe. Jakby cała wataha miała jeden cel – otoczyć przybyszy. Jeden z rugbystów zebrał się na odwagę i chwycił za metalowy słupek wyrwany z kramu. Krzyknął, żeby pozostali ustawili się razem jak na boisku. I faktycznie, utworzyli coś w rodzaju formacji, bark w bark, gotowi do starcia. Cheerleaderki, choć drżące, stanęły za nimi, trzymając w dłoniach, co tylko mogły. Kij od szczotki, rozbitą butelkę, pompony zmienione w bezużyteczne ozdoby. Mutanty zatrzymały się kilka kroków przed nimi. Ich oddechy były ciężkie, bulgoczące, jakby płuca wypełniała woda. Jeden z nich rozchylił usta, a z gardła wydobył się dźwięk przypominający śmiech i rzężenie jednocześnie. Potem zrobił krok do przodu, a reszta ruszyła za nim. Rugbyści runęli wprost na nich, uderzając z całą siłą, jakby rozgrywali najważniejszy mecz. Pierwsze potwory poleciały w błoto, ale zaraz potem wstały, jeszcze bardziej zniekształcone. Każdy cios, każde uderzenie zdawało się tylko ich rozwścieczać. Wkrótce drużyna nie walczyła już tylko o pokaz siły, walczyła o życie. A w cieniu mgły czaiły się kolejne dziesiątki bestii, gotowych na swoją ucztę. Kiedy boisz się biec, musisz walczyć. Krzyk cheerleaderek mieszał się z bulgotem bagna. Rugbyści, spoceni i umazani błotem, tworzyli żywą barierę, odpierając kolejne ataki, ale każda chwila osłabiała ich siły. Jeden z chłopaków został powalony i pociągnięty w stronę wody. Jego wrzask ucichł natychmiast, jakby ktoś zakrył mu usta od środka. Kiedy reszta drużyny spojrzała w tamtą stronę, w miejscu, gdzie jeszcze przed chwilą walczył, pojawił się nowy mutant, wciąż w koszulce sportowej, ale już z pustym spojrzeniem i zębami ostrymi jak szkło. Cheerleaderki, spanikowane, wymachiwały prowizoryczną bronią, trafiając raz po raz, lecz bez większego skutku. Jeden z pomponów został wyrwany i wciągnięty w szlam, jakby bagno chciało połknąć nawet kolor ich radości.
Nad rynkiem unosił się zapach gnijącej wody i krwi, mieszający się z ciężką mgłą. Rugbyści, zdeterminowani, utworzyli okrąg, chroniąc dziewczyny w środku. Formacja obronna. Ktoś krzyknął i przez chwilę znów czuli się jak na boisku. Atakowali potwory barkami, kolanami, całym ciężarem ciała, jakby to był najważniejszy mecz. Tylko że tutaj nie chodziło o punkty. Chodziło o życie. Mutanty nie ustępowały. Każdy, kto upadał, stawał się jednym z nich. Każdy ugryziony zamieniał się w kolejnego wroga. Z czasem krąg obronny zaczął się kurczyć. A gdy wskazówki zegara na wieży ratusza cofnęły się o godzinę, jakby czas sam sprzysiągł się przeciwko nim, wszyscy zrozumieli, że to nie walka, to egzekucja. Świt zastał miasteczko w martwej ciszy. Rynek, na którym jeszcze chwilę temu toczyła się walka, wyglądał jak opustoszałe boisko po meczu, w którym nikt nie wygrał. Autobus stał samotnie, jego szyby zbryzgane błotem i krwią. Reflektory wciąż świeciły na pustą ulicę. Wokół walały się porzucone pompony, rozbite butelki i strzępy koszulek sportowych. Nie było już ani drużyny, ani dziewczyn, tylko echo tego, co wydarzyło się w nocy. Mutanty z bagna zniknęły tak samo nagle, jak się pojawiły. Ich ciężkie kroki ustąpiły miejsca bulgotaniu w wodzie, gdy wracały do swojego królestwa pod powierzchnią. Bagno znowu wyglądało jak zwykłe mokradło. Ciche, spokojne, jakby nic się tu nigdy nie wydarzyło. Ale każdy, kto znał to miejsce, wiedział, że cisza była tylko kolejną maską. Na wieży zegarowej wskazówki znów przesunęły się. Tym razem do przodu, jakby czas próbował nadrobić stracone chwile. Mgła zaczęła się podnosić, odsłaniając dachy domów i puste okna pensjonatów. W jednym z nich mignęło światło, krótkie, nikłe, zupełnie niepasujące do opuszczonej osady. Nad wodą unosił się chór szeptów. To nie były zwykłe głosy. To były fragmenty rozmów, krzyków i śmiechu rugbystów i cheerleaderek. Bagno zapamiętało ich wszystkich. A kiedy nadejdzie kolejny autobus, miasteczko będzie gotowe. Niektóre podróże kończą się dopiero wtedy, gdy wracasz do punktu wyjścia. Kilka dni po tragedii na drodze do Zatoki Cieni znów pojawił się autobus. Tym razem był to kurs rejsowy, pełen zwykłych pasażerów, starszej kobiety w chustce, mężczyzny z gazetą i grupy dzieci wracających z wycieczki szkolnej. Kierowca nie wiedział, że kilka nocy wcześniej ta sama trasa pochłonęła cały zespół sportowy. Mgła była tak samo gęsta, a woda w bagnach bulgotała jak garniec pełen wrzątku. Kiedy autobus wtoczył się na rynek, wyglądało to, jakby nic się nie wydarzyło. Kramy znów były pełne ryb i owoców, ustawionych starannie, jakby miasteczko czekało na kolejnych gości. Nawet lampy w oknach pensjonatów świeciły przyjaźnie, wabiąc podróżnych obietnicą noclegu. Pasażerowie nie mieli pojęcia, że wszystko to było tylko dekoracją, sceną, którą bagno odgrywało raz po raz. Dzieci zaczęły się śmiać, biegając między kramami, a starsza kobieta powiedziała z uśmiechem, że miasteczko wygląda jak zatrzymane w czasie. I miała rację, tylko że czas tu nie zatrzymał się przypadkiem. Zegar na wieży znów cofnął wskazówki, a mgła zaczęła gęstnieć, zamykając drogę powrotną. Pod powierzchnią bagna coś się obudziło. Rugbyści, cheerleaderki i inni, którzy tu zginęli, nie zniknęli. Stali się częścią tej ziemi, żywym wspomnieniem, które wciąż czekało na nowych przybyszy. A kiedy dzieci zaczęły zaglądać do opuszczonych domów, ich odbicia w szybach nie były już ich własne. Najgorsze nie są krzyki potworów, ale śmiech dzieci, których już nie ma. Na rynku zrobiło się dziwnie gwarno. Dzieci, które przed chwilą wysiadły z autobusu, biegały między kramami, śmiejąc się i wołając siebie nawzajem po imieniu. Ale po chwili ten śmiech zaczął się zmieniać. Stawał się coraz bardziej jednostajny, coraz bardziej mechaniczny, jakby wszystkie dzieci mówiły jednym głosem. Starsza kobieta i mężczyzna z gazetą spojrzeli po sobie z niepokojem. Kierowca próbował zagonić pasażerów z powrotem, lecz mgła odcięła drogę ucieczki. Na jednym z kramów leżała lalka. Jedna z dziewczynek podniosła ją i zawołała do koleżanek, że znalazła przyjaciółkę. Lalka miała puste białe oczy, a jej uśmiech był nienaturalnie szeroki. Kiedy dziewczynka przytuliła ją do siebie, cała grupa dzieci nagle ucichła. W tej ciszy usłyszeli szepty nie pochodzące z ust dzieci, lecz z ziemi, z bagna, z samych ścian miasteczka. Pasażerowie zaczęli się rozglądać, przerażeni. W odbiciach szyb pojawiały się twarze, które nie należały do nikogo żywego. Byli tam rugbyści, cheerleaderki, a nawet mieszkańcy sprzed wielu lat. Wszyscy patrzyli tym samym pustym spojrzeniem, czekając, aż nowe dusze dołączą do ich chóru. Dzieci znów zaczęły się śmiać, ale teraz ich głosy brzmiały jak echo z dna jeziora. Każdy krok, który stawiały, zostawiał mokre ślady, jakby stopy były zanurzone w błocie. I wtedy starsza kobieta zrozumiała prawdę. One nie wysiadły z autobusu. To bagno je wysłało, by przyciągnąć kolejnych. Pasażerowie wbiegli do starego pensjonatu, szukając ratunku. Wnętrze nie dawało ulgi. Ściany falowały, jakby oddychały, a pajęczyny drżały w rytmie serca. Starsza kobieta usłyszała własny głos szepczący z kąta. Nie uciekniesz. W oknach pojawiły się dzieci o białych oczach. Z szyb trysnęła brunatna woda, drzwi zatrzasnęły się z hukiem. Dom powtarzał głosy wszystkich uwięzionych, Aż zrozumieli, że nie weszli do schronienia, ale do samego wnętrza bagna. Jeśli usłyszysz własne imię wypowiedziane przez wodę, nie odpowiadaj. Podziemna komnata pulsowała niczym serce. Korzenie i glony biły rytmem, a woda szeptała imiona pasażerów. Kierowca cisnął latarką, rozrywając masę, lecz z wody wstali ci, którzy zginęli wcześniej. Drużyna i cheerleaderki, teraz martwi i bez oczu. Jedyna droga prowadziła przez nich. Uciekinierzy przebrnęli przez szlam i mgłę, wpadli do autobusu, który sam ruszył. Rankiem w przewodnikach pojawiła się reklama Zatoki Cieni. Na jednym ze zdjęć, w szybie najbliżej bagna, widniała ciemna plama w kształcie dłoni.